Bardzo często świadomość swojej wielkości, ogromu zadań, które mamy do wykonania, może sprawić, że potkniemy się i to bardzo boleśnie. Dwa lata temu byłem razem ze studentami w Ziemi Świętej i między innymi pojechaliśmy w to miejsce, o którym dzisiaj słyszymy w Ewangelii, Cezarea Filipowa. Byliśmy najprawdopodobniej w tym miejscu, gdzie Jezus mówi te słowa dzisiaj do Piotra. Miejsca, które było otoczone ogromnymi skałami, wielkimi. To po prostu y, królowało nad nami te skały. Odczytywaliśmy tę Ewangelię Mateusza i ja sobie wtedy uświadomiłem, że jeżeli oni sobie tam siedzieli, jeżeli Jezus powiedział do Piotra, ty jesteś Piotr, skała, wiecie, i te skały górujące nad nami, na tobie zbuduję mój kościół, to mogło w Piotrze zrodzić się ta świadomość, że jestem silny, że jestem potężny, że jestem wielki jak te skały, bo ja jestem skała, jestem Piotr. No i z tego zrodziło się potknięcie, z tej świadomości, że jestem tak silny, to zaparcie się Piotra. Ale Piotr wiedział potem, gdzie odnajdywać przebaczenie, gdzie odnajdywać swoją drogę powrotną do Pana Boga. Chciejmy dzisiaj mieć świadomość, że jeżeli Jezus pyta nas, za kogo wy mnie uważacie, to to jest pytanie, które musi wypływać z twojego serca. Z serca, które jest przemienione, z serca, które rozumie, że wtedy, kiedy się potkniesz i nawet jeżeli twój upadek będzie wielki, to wiesz, kim jest Jezus i wiesz, że On ci przebaczy, jeżeli przyjdziesz i będziesz pragnął tego przebaczenia. Jesteś skała, ale pamiętaj, że skała może pękać. Dlatego potrzebujemy kogoś, kto będzie nas podtrzymywał. Jezusa Chrystusa. Życzę Wam dobrego dnia i do zobaczenia.